W Miejskiej Bibliotece Publicznej odbyło się spotkanie dla mikro, małych oraz średnich przedsiębiorstw, które zainteresowane są pozyskiwaniem wsparcia z funduszy europejskich na rozwój.
Zainteresowanie jest ogromne w zakresie funduszy europejskich. Jeżeli chodzi o przedsiębiorców, to w głównej mierze są to w większej ilości zadawane pytania przez przedsiębiorców w naszym głównym punkcie informacyjnym funduszy europejskich, jak również w lokalnych punktach informacyjnych.
W spotkaniu wzięli udział przedsiębiorcy z Jaworzna, a także osoby, które planują założyć swój biznes.
Myślę, że jest problematyczny zakres tych dotacji, to znaczy gałęzie przemysłu, które będą korzystały, czy mogą korzystać z tego wsparcia. Tym niemniej spotkanie uważam za celowe.
Spotkanie zorganizowane w Jaworznie jest częścią cyklu bezpłatnych spotkań informacyjnych wprowadzających do tematyki funduszu na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
W głównej mierze idziemy w, w tej perspektywie w kierunku innowacyjności. To są główne działania, w zakresie których przedsiębiorcy mogą sięgać po fundusze, ale nie tylko, również technologie informacyjno-komunikacyjne w działalności gospodarczej, również badania, rozwój, innowacje w przedsiębiorstwach. I dzisiejsze spotkanie będzie poświęcone głównie właśnie w ramach takich tutaj przedsięwzięć, natomiast poruszone również będą programy krajowe, w ramach których przedsiębiorcy również sięgają wsparcie.
Przedstawione zostały także oferty szkoleń i doradztwa dla sektora małych i średnich przedsiębiorstw finansowanych ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Spotkanie miało przede wszystkim charakter informacyjny.
Zawsze przedstawiana jest strona internetowa, jeżeli chodzi o nasz Urząd Marszałkowski r p o kropka slaskie kropka p l. Na tej stronie w pierwszej kolejności zakładka Zapoznaj się z prawem i dokumentami, gdzie przedstawiamy beneficjentom szczegółowy opis osi priorytetowych. Jest to uszczegółowienie do Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego, który przedstawia poszczególne osie priorytetowe i poszczególne działania, w zakresie których między innymi przedsiębiorcy mogą ubiegać się o wsparcie.
Przedsiębiorcy oraz osoby planujące otwarcie własnej firmy mogły uzyskać potrzebne informacje na temat pozyskania z funduszy europejskich dotacji środków na rozwój działalności firmy. Przedsiębiorcy pozytywnie oceniają organizację takich spotkań informacyjnych. Jest to dla nich szansa na pozyskanie przydatnych i szczegółowych informacji o sposobach pozyskiwania funduszy na rozwój własnej działalności gospodarczej lub jej rozpoczęcie.
Aplikowanie o te fundusze nie jest łatwe, to, to z tym się zgadzam, wymaga sporej wiedzy, sporego przygotowania i, i nie jest łatwe. Sam sposób zgłaszania wniosków, który w tej chwili uległ zmianie, już nastręcza pewne trudności. No najlepiej korzystać z pomocy wyspecjalizowanych firm, przynajmniej w zakresie tych podstawowych warunków, które trzeba spełnić, żeby w ogóle móc aplikować. Więc tego typu spotkania, tego typu szkolenia oczywiście w dużym stopniu ułatwiają tę sytuację, jakby pokazują drogę, którą Niełatwą, którą należy przejść, żeby uzyskać czy w ogóle złożyć wniosek o dotację.
Organizatorami spotkania z przedsiębiorcami byli Wydział Rozwoju i Polityki Gospodarczej Urzędu Miejskiego w Jaworznie oraz Główny Punkt Informacyjny Funduszy Europejskich w Katowicach.